Cześć wszystkim! Dziś chciałem Wam przypomnieć trochę więcej szczegółów związanych z zabezpieczeniem skrzydła bramy przesuwnej, które napędzane jest napędem Proxima P1000. Przede wszystkim do napędu możecie podłączyć linię fotokomórek chroniących zamykanie bramy i tu znajdziecie trzy scenariusze reakcji napędu Proxima P1000. Napęd może się zatrzymać, może zatrzymać bramę, brama może wykonać ruch przeciwny lub może zatrzymać się na czas naruszenia fotokomórki, a następnie kontynuować ruch. Centrala napędu Proxima P1000 posiada dodatkowe wejścia, wejście A oraz wejście B. Wejście A możecie wykorzystać do podłączenia dodatkowej linii fotokomórki, która będzie chroniła otwieranie bramy i podobnie jak w przypadku omówionej przed chwilą fotokomórki chroniącej zamykanie, znajdziecie trzy scenariusze reakcji napędu Proxima P1000. Napęd może zatrzymać bramę, brama może wykonać ruch przeciwny lub zatrzymać się na czas naruszenia fotokomórki, a następnie kontynuować ruch. Do wejścia B możecie podłączyć listwę rezystancyjną. Może być to listwa rezystancyjna chroniąca otwieranie bramy, bądź listwa chroniąca zamykanie bramy. W obu przypadkach możecie wybrać, czy napęd P1000 ma zatrzymać bramę, czy ma odwrócić ruch skrzydła. Kolejny bardzo ważny punkt w menu centrali to pozycja 18, czyli pozycja opór odwróć. Jest to pozycja, w której ustawiamy wartość oporu, która wywoła odwrócenie ruchu bramy. Często jest tak, że montujecie napęd latem. Brama nie jest ciężka, równo pracuje, więc przy początkowej konfiguracji napęd dobierze siłę na przykład na poziomie 3 jednostek, a przypomnę, że mamy tutaj skalę od 1 do 9. I w tym miejscu często tę siłę zwiększacie, bo wiadomo, zimą brama napotka na większe opory, jakieś oblodzenia listwy, które zapewne się zdarzą zimą. Jest to zrozumiałe, ale zmieniając tę siłę należy pamiętać o przejściu do punktu 18 w menu centrali, gdyż napęd przy konfiguracji ustawił opór do siły 3. Załóżmy, że była to wartość 70, co oznacza, że przy napotkaniu oporu o wartości 70% siły równej 3 napęd wykona ruch przeciwny. A należy pamiętać, że 70% siły nie 3, a siły równej 5 będzie zupełnie inną wartością. Dlatego doświadczalnie sprawdźcie, na jaki opór musi napotkać brama, by skrzydło wykonało ruch przeciwny, żeby odwróciło swój ruch. Oczywiście zachęcam Was do stosowania lampy sygnalizacyjnej, która też jest formą zabezpieczenia i ostrzega znajdujących się w pobliżu o ruchu bramy. Przypomnę, że możecie ustawić lampę, by zaczęła działać kilka sekund przed tym, jak ruszy brama. W przyszłym tygodniu zaprezentuję jedno zabezpieczenie, o którym dziś wspomniałem. Oczywiście będzie to zabezpieczenie marki Proxima. Więcej szczegółów jak zwykle u doradców handlowych oraz na stronie proxima.pl. Do zobaczenia.